Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Kamil, ogromne gratulacje. To, co dzisiaj zrobiłeś, to po prostu no, czapki z głów.
<laughs> Dzięki. No dzisiaj był super dzień, a zresztą każdy dzień tutaj był bardzo dobry. Robiłem po prostu to, co uwielbiam robić, czyli latanie i wiedziałem, że jestem w dobrej dyspozycji, tylko wystarczy, że zrobię to, co należy i może być bardzo fajnie.
No właśnie, na dodatek się to dosyć fajnie poukładało, jeśli chodzi o wyniki, bo w tym Pucharze Świata jesteś już bardzo blisko.
No może i tak, natomiast w ogóle się na tym nie skupiam. Tak samo jak nie patrzyłem na wyniki w całym tym turnieju Rower, nie koncentrowałem się na jakiejś walce bezpośredniej z nikim, tylko walczyłem przede wszystkim ze własnymi słabościami. Początek był bardzo trudny, wiele mnie kosztował nerwów i stresu, no i sił przez to. Natomiast cieszę się, że udało się znaleźć problem, szybko go rozwiązać i później walczyć dalej. No i co mogę więcej powiedzieć? No, walczyłem po prostu drugie miejsce, jak się okazało, i jestem szczęśliwy.
Podniosłeś się tak niczym taki feniks z popiołów, bo wydawało się, że już jakaś zadyszka cię łapie, że to już nie będzie tego błysku, a tu nagle wczoraj właściwie i dzisiaj te skoki takie, no znowu z takim błyskiem.
Moja żona tak zawsze mówi, że się podnoszę jak Feniks. <laughs> A przy okazji chciałbym jej bardzo podziękować. Wiem, że to zabrzmi może tak niemęsko, ale uważam, że każdy facet powinien dziękować swojej kobiecie. Zwłaszcza za to, że w takim momencie dla mnie bardzo trudnym, jak było Oslo, zamiast po prostu powiedzieć, że wracaj do domu, powiedziała: zostań i walcz, wierzę w ciebie. No i to wystarczyło po prostu, żeby wstąpiły we mnie siły, wiara i nowe możliwości. No i co mogę powiedzieć? Dziękuję ci, kochanie.
My również dziękujemy, a jeszcze wracając do dzisiejszego dnia, w końcu dostałeś ten upragniony talerz, który ciągle cię jakoś omijał mimo wygranych w prologach.
No tak, to właśnie powiedziałem organizatorom, jak mi go dawali, że w końcu mam swój własny talerz, w końcu będzie z czego zjeść. <laughs> Fajnie. Jestem zmęczony już bardzo, ale naprawdę jestem bardzo zadowolony i dziękuję kibicom, którzy też, tym, którzy we mnie wierzyli, a tym, którym nie wierzyli, też dziękuję, bo też to daje takiego pozytywnego kopa, też daje więcej sił i motywuje do pracy. Natomiast bardzo chciałbym podziękować całemu sztabowi szkoleniowemu, wszystkim, którzy mają wkład w nasze sukcesy, nie tylko moje, ale całej drużyny.
I co mogę powiedzieć? Teraz ostatnia prosta.
Ostatnie pytanie właśnie, jak ty się czujesz na tej ostatniej prostej, bo mówisz, że jesteś zmęczony, ale jest ta moc taka i jeszcze głód nawet tego latania?
Bardzo dobrze. Jestem zmęczony dzisiejszym dniem, no bo od rana człowiek jest na nogach. Jeszcze loty naprawdę dużo kosztują, bo jeden skok na mamucie to jest mniej więcej tak jak trzy skoki na normalnym obiekcie, jeden po drugim, prawda? No i jeszcze dużo po prostu też oczekiwania, stresu też, takich emocji związanych z zawodami. Ale czuję się fizycznie i mentalnie teraz bardzo dobrze.
Czy myślisz, że pomogło to odpuszczenie serii próbnych?
Nie wiem, czy pomogło i tego się nie dowiem, ale wyszło dobrze. <laughs>
Serdecznie gratulacje, Kamil, i miłego powrotu do domu, no i wypocznij przez te 2 dni.
Dzięki.